MKS Ślepsk Suwałki. Razem możemy więcej.
Jeśli chodzi o ten sukces, no to ja jako kibic jeszcze ciągle żyję tymi meczami, mam w głowie te emocje, mam w głowie to jak dobrze nam poszło, bo bardzo kocham ten sport, bardzo lubię go. Ale z drugiej strony właśnie to, co wspomniałem wcześniej, od razu się odzywa taka strona biznesowa typowo, czyli to, co teraz będzie bardzo ważne w tym klubie. Żeby sport w dzisiejszych czasach funkcjonował sprawnie na tak wysokim poziomie, musi być bardzo dużo innych rzeczy spełnionych. Organizacja musi być dopięta na ostatni guzik. Marketing musi być bardzo mocny, bardzo fajny, kreatywny w dzisiejszych czasach. Finanse są niesamowicie ważne, jeżeli chodzi o siatkówkę na poziomie Plus Ligi. I tutaj wy widzicie Państwo to, co się dzieje na sali, na hali, te emocje, te mecze, ale nie widzicie tej całej reszty góry lodowej, która leży obok, tych wszystkich ludzi, którzy są razem z nami i budują to wszystko. To jest, myślę, że bardzo duża część ludzi, podmiotów, działań, które ten cały sukces zbudowały. Dużo ludzi pytało nas, czy my nie jesteśmy zaskoczeni tym, że wywalczyliśmy sukces, że wywalczyliśmy awans sportowy, bo jeszcze jesteśmy audytowani, tak? O tym później powie Wojtek więcej na ten temat. Ale jeżeli chodzi o to, ja mówię, że nie, bo jednak 10 lat w tej pierwszej lidze byliśmy, te kroki były bardzo przemyślane, były robione bardzo cierpliwie. W sporcie nie ma matematyki, ja zawsze o tym powtarzam i często bardzo dobry skład z silnymi finansami nie gra tak, jak od niego oczekują, a czasami odwrotnie. Niespodziewany klub staje się liderem. Więc dla mnie teraz jest to takie podzielenie emocji. Emocje siatkarskie daje im się, że tak powiem, panoszyć po mojej głowie, ale z drugiej strony już piszemy sobie wieczorem z Wojtkiem, jak położymy dzieci spać, jakie plany mamy, jeżeli chodzi o biznesową stronę tego klubu. I tutaj mogę Was zapewnić, że pilnujemy tego, bardzo mocno o tym myślimy, planujemy różne ewentualności. Już jutro, już w piątek mamy kolejne spotkania z Wojtkiem na temat rozmów z kolejnymi ludźmi, którzy chcą dołączyć do klubu albo poprawić swoje wcześniejsze poziomy wsparcia, bo finanse tutaj będą najważniejszą rzeczą, że tak powiem. Później my mamy bardzo dużo ludzi, którzy chcą pracować, którzy lubią pracować, którzy mają kreatywność, którzy mają ambicje i młodość i to jest nasz pomysł na budowanie tego klubu. Więc jeżeli będą te finanse takie, jak teraz tutaj widzimy, zapewnienia są i podpisaliśmy umowy, to jest jeden bardzo duży krok do przodu zrobiony. Reszta to już nasza ciężka praca i ta miłość do siatkówki przekuta w codzienne pracę.
Znacie takie powiedzenie w polityce, tam polityk gdzieś jakąś funkcję zajmuje i potem mówi, że pójdzie poćwiczyć sobie na przykład w rolnictwie, prawda? No, Ja ćwiczyłem 30 lat prawie, albo ponad w badmintonie. Tutaj kolega przypomniał, że 9 lat temu rozmawialiśmy już o siatkówce, 2 lata temu już bardziej dosadnie. No ale bo to po prostu ludzi i mnie przyciąga sukces. No, piękny sukces odnieśliście. A mamy plany marketingowe i to duże. Zresztą już nawet rozmawialiśmy z naszymi przedstawicielami handlowymi w Polsce i za granicą, żeby to przekuć właśnie na sukces marketingowy, jak w Suwałkach, w okolicy na sukces wizerunkowy. Także jesteśmy za.
Widzimy chociażby po Szczecinie, jak to kończy czasami się tragicznie. Są jakieś plany nie mające oparcia o twarde fundamenty, o finanse i później jest jeden wielki zawód. My nie chcemy tak rozpoczynać w Plus Lidze, chcemy być tam po prostu nie jeden, nie dwa sezony. To oczywiście wymaga dużo pracy, wysiłku, zaangażowania i środków finansowych. Miasto Suwałki siatkówkę traktuje jako dyscyplinę wiodącą w naszym mieście. Stąd też taka moja decyzja, żeby jednak przystąpić do budowy tej hali widowiskowo-sportowej i to czynimy. Z myślą o tym, że ta drużyna kiedyś awansuje do Plus Ligi, no stało się tak bardzo szybko i to nam się w czasie pięknie zeszło. Nawet ja nie marzyłem, że tak będzie, szczególnie po tym spotkaniu w Stoczni Jachtowej Ślepsk, które było, proszę mi przypomnieć, początek grudnia ubiegłego roku, z trenerem, z trenerami, z prezesem, z właścicielami firmy Ślepsk i z moją skromną osobą i porozmawialiśmy tam na temat dalej gry.
To właśnie przez to mi te włosy powypadały.
Co się dzieje? No, była taka męska rozmowa, ale zdaliśmy się tutaj na to, co padało z ust prezesa, żeby dać jeszcze czas, spokojnie, nie denerwujcie się panowie, będzie dobrze i rzeczywiście wiemy, że zakończyło się bardzo dobrze. Miasto Suwałki oczywiście, jak rozmawiałem tutaj z głównymi sponsorami, no to trzeba było rozmawiać też o pieniądzach. Porozmawialiśmy o pieniądzach. Ja tak w przypadku Wigier Suwałki, tak samo i przy siatkówce deklaruję złotówkę do złotówki.
Mianowicie będę wnosił i prosił radnych Rady Miejskiej, bo to oni ostatecznie kształtują budżet naszego miasta, ale myślę, że tam mam duże poparcie w Radzie Miejskiej, że jestem w stanie <laughs> takie rozwiązanie przyjąć, żeby do każdej złotówki zebranej od pozostałych sponsorów miasto dołożyło swoją złotówkę. Według takich zasad, tak jak przy Wigrach. To jest prosta zasada. To mobilizuje również władze klubu do poszukiwania nie tylko w samorządzie, ale u różnych sponsorów dodatkowego wsparcia. Jak będzie to wsparcie, to i wtedy miasto zwiększy ten wysiłek finansowy. Czyste zasady takie logiczne. I myślę, że Rada Miejska takie rozwiązanie przyjmie, tak jak zresztą i przy Wigrach Suwałki było.
Słuchajcie, ogromnie się cieszę. Ja zacznę nie od odpowiedzi na pytanie, ale ogromnie się cieszę i bardzo dziękuję po kolei dla pana prezydenta, że 3 lata temu dwóch młodych ludzi, ja i Michał, przyszliśmy do niego i mówimy: panie prezydencie, my powalczymy kiedyś o tą Plus Ligę, co wydawało się wtedy rzeczą niesamowitą, ale dobry wynik, gra w finale z Zawierciem pokazały do pana prezydenta, dla samorządu, że tych dwóch, można powiedzieć wtedy wariatów ma ten pomysł i ma jakiś sposób na zrealizowanie tego. Samorząd podjął rękawice, zabiegał o finansowanie hale. Już dzisiaj możemy widzieć tu za ścianą, jak pięknie nam rośnie. Oczywiście są pewne problemy, ale wierzymy, że te szczęście, słyszałem, że ktoś ostatnio mi powiedział, że mam szczęście, że klub ma szczęście. Wierzę, że to szczęście będzie cały czas przy nas i wyrobimy się. Jeżeli nie, mamy tutaj deklarację od firmy Ślepsk pomocy z działem budowlanym. Ja też deklaruję, mamy 20 pracowników w sierpniu, zaczniemy wcześniej, przyjdziemy, pomalujemy swoją szatnię. Także panie prezydencie, jak będzie trzeba, pomożemy. A na dzisiaj dziękuję ślicznie za to zaufanie, za podjęte działania i za to, że dzisiaj możemy się cieszyć, że wygraliśmy pierwszą ligę i walczymy o to, żeby spełniać te warunki regulaminowe, żeby lada moment ogłoszona była decyzja o przyjęciu nas do spółki akcyjnej PlusLiga. Stocznia Ślepsk. 15 lat temu klub został założony, 10 lat temu awansował do pierwszej ligi. Prowadził to cały czas Michał jako klub rodzinny. Rodzina Wiszyńskich to sponsorowała cały czas Stocznia Ślepsk. Ja ogromnie dziękuję za zaufanie. Nie ukrywam, że w momencie przejmowania klubu byłem bardzo niepocieszony, bo wsadzono mnie na konia prezesa Plus Ligi w momencie, kiedy ja jeszcze się bardzo dobrze czułem jako zawodnik i chciałem spełniać swoje marzenia jako zawodnik i Cały czas w głowie gdzieś krążyły mi myśli, że powrót do Suwałk to będzie epizod jednego roku i wracam do Plus Ligi. Zaufanie, współpraca między nami na tyle się dobrze układała, że uwierzyłem tym ludziom, że warto zostać w Suwałkach, warto już stąd się nie wybierać. I dzisiaj chciałbym bardzo podziękować Tobie, Michał, Twojemu tacie, całej Twojej rodzinie za to, że widzieliście coś wtedy, czego ja nie widziałem i dzisiaj ogromnie jestem szczęśliwy i odpowiadając na pytanie, duma rozpiera serce, łzy same się cisną do oczu, ale te radości łzy, bo naprawdę wielkie, wielkie rzeczy udało nam się tu wspólnie zrobić. Chciałbym podziękować firmie Malow. Ja nie pamiętam już, wróciłem 15 lat wstecz, Michał 9 lat wstecz, pan Henryk 3 lata wstecz. Ja dziękuję za ten okres, kiedy ja jestem prezesem, bo panie Henryku, to jest nasz wspólny sukces, bo firma Malow nie jest z nami od teraz, tylko firma Malow już jest z nami przez 3 lata. Firma Malow wspierała w momencie, kiedy ja byłem prezesem klubu, także dziękuję ślicznie te zaufanie wasze przez te ostatnie lata i te zaufanie, jakim obdarzacie mnie dalej do prowadzenia tego klubu na najbliższe 2 lata. Mam nadzieję, że tą pracą, którą wspomniał tu Michał, profesjonalizmem, otwartością i cały czas nauką podołamy temu zadaniu i, że tak powiem, będziemy cieszyć się z tego, żeby nasz klub, nasze miasto cieszyło się z wielkich wydarzeń siatkarskich, sportowych w tej nowo wbudowanej hali, a nie był to jedynie epizod przytaczany tu przez pana prezydenta choćby stoczni. Ja chcę być nową jakością na mapie siatkówki w Polsce i wierzę, że to hasło, ta nasza filozofia, która 2 lata funkcjonuje w naszym klubie, będzie się rozwijała. Razem możemy więcej. Organizacyjnie, sportowo, finansowo, razem możemy więcej. To jest to, do czego dążymy, do czego zachęcamy, żeby pokazać, że potocznie mówiąc, wschodnia część naszego kraju jest biedna, uboga, Polska B, różne epitety są przytaczane. My chcemy pokazać, że jeżeli tak jest, to w jedności siła i tą jednością chcemy wstąpić na salony siatkarskie i tam pokazać piękno naszego regionu i to, że potrafimy też grać w najwyższej klasie rozgrywkowej.
Musimy być akcjonariuszem Plus Ligi, tej spółki akcyjnej, ale sami musimy też spółkę zawiązać. Nie? Także też będziemy poszukiwali akcjonariuszy. Nie wiem, jak to władze klubu zamierzają poprowadzić. Mamy przykład Wigier Suwałki, przekształcone zostały klub w spółkę akcyjną. Także no tutaj sporo tej pracy, również takiej formalnej, prawnej, również przed nami jest.
Filozofią naszego klubu jest razem możemy więcej. Co prawda na tej konferencji skupiliśmy się tutaj na przedstawicielach sponsorów, ale społeczność suwalska, środowisko suwalskie jest nam bardzo bliskie i My w tej filozofii podchodzimy do każdego aspektu działania klubu. Na pewno szkoły, na pewno przedszkola, na pewno żłobki, na pewno wszelkie instytucje, które zwrócą się do nas, na pewno zostaną odwiedzone. Mamy taką kampanię teraz na zakończenie co roku, na zakończenie sezonu, że cały maj i połowa czerwca wychodzimy do szkół, prowadzimy lekcje wychowania fizycznego, godziny wychowawcze. W czasie sezonu jest troszeczkę mniej tego czasu, ale staramy się raz w tygodniu uczestniczyć, obejmować patronatem zawody, sędziować zawody dla dzieci, uczestniczyć we wszelkiego rodzaju przedsięwzięciach, które są organizowane na terenie miasta Suwałki czy gminy Suwałki. Także na pewno to się nie zmieni. PlusLiga tutaj nic nie zmieni. Nasi zawodnicy, których no niestety jako Suwalczan rodowitych nie mamy zbyt wielu, mimo szkolenia, które jest, wierzymy, że lada moment będą napływały nowe twarze do naszego zespołu. To chcemy, żeby ci zawodnicy bardzo mocno integrowali się i utożsamiali się z miastem Suwałki. Każdy zawodnik, każdy trener tego klubu ma się utożsamiać, poczuwać się do tego, że jest tutaj w tej naszej lokalnej społeczności. A drugie pytanie odnosząc się do memoriału. Tak, oczywiście memoriał jest to nasza flagowa, że tak powiem, impreza, którą organizujemy zawsze na otwarcie sezonu. Jest to ze strony sportowej dobre przetarcie się dla nas na hali Ośrodka Sportu i Rekreacji. Teraz na nowej hali będzie to okazja do rozegrania pierwszych oficjalnych spotkań. A na pewno tu nic nie zmienimy wspólnie z panem prezydentem, z samorządem i wierzymy też, że z Urzędem Marszałkowskim, bo ostatnie 4 lata Urząd Marszałkowski też tą imprezę nam pomagał zorganizować. Dalej będziemy kontynuować i powiem więcej. 15-lecie klubu zobowiązuje. Chcielibyśmy, nowa hala zobowiązuje, chcielibyśmy naprawdę ten memoriał jeszcze rozbudować o dodatkowe walory sportowe i organizacyjne i na pewno zaprosić jeszcze lepsze zespoły, no, historycznie mocno zrobić ten memoriał. Chcielibyśmy wyjść poza granicę, zaprosić zespoły no, tutaj czy z Niemiec, czy z Rosji, czy z innych krajów ościennych, które prezentują wysoki poziom międzynarodowy.
MKS Ślepsk Suwałki. Razem możemy więcej.